Oj, coś się chyba tutaj czai, wiesz?
No to zabij.
No zabij, nie widzę tego, gdzie ty jesteś?
Zabij.
A tu.
No stoję obok ciebie przecież. Cześć, zaraz przyjdę, spokojnie. Co ma Maxa? Gdzie są? No tu.
Tutaj, gdzie ja stoję.
Kurde, za cicho gra mam z deka. Teraz. Że ja saksa przywalę. Ty, śmierdzący zombiak.
<clears throat> Chodź na zewnątrz.
Idę, idę. Weź młotek, to fajnie wygląda, jak go tak bijesz.
Mam młotek.
A, dobra, jest młotek. Czekaj, ja to sobie wezmę. <laughs> Zobaczysz. <laughs> O Boże. Zajebałem ci?
Kurwa. O kurwa, siekierę ma.
Ten mnie wkurza, ten z irokezem, bo on żyga. <laughs> No nie! Dednąłem się.
Od. Już nie pamiętam kiedy.
Może na Ipli jest.
Nie wiem, byś musiał zobaczyć sobie. Kurwa.
Dobra, odrodziłem się.
Ta?
Ten.
O, jest.
Już biorę aksa. Ach, headshot, ta.
To ty? Wow!
Jak cię gwałcą, to mów. Dobra, mnie gwałcą.
Idę.
Dobra, uciekłem im. To przecież są takie wolne. Tam pod lewym przyciskiem masz ten.
Co?
Silny atak. Znaczy pod prawym. Nie, pod lewym, <laughs> kurwa, i się pojebało teraz.
Kurde, mam mało życia. O, życie jest.
Dobra, pod lewym jest. Tylko on trochę dłużej trwa.
Mówisz si.
No.
Wiem, zdążyłem spróbować już. <clears throat> Ciekawe, jak to łopatą wygląda. Tylko nie mam łopaty.
Ja nie wiem, nie widziałem.
Gdzie ty jesteś? Tu, dobra.
Na zewnątrz. Koktajle mołotową wziąłem. Czekaj, podpalę z chuja. Uważaj!
Wow, z tyłu nas wybrali.
Ta babcia kiedyś dzieciom na lody dawała, a teraz je je. Jezus. Pomocy. O!
Spaliłem. Spaliłem się.
Zajebałem zukę. <laughs>
Jakiś kurwa gnój mnie wpierdala.
No masz, chuju. <laughs> Niedobry.
Jakiejś innej mapy nie było?
No były jakieś. Akurat tą wybrałem. Jesteś? Już z powrotem?
Jestem. Jestem.
To git, majonez.
A ty gdzie jesteś?
Stoję tu na dole. Strzelam do jakiegoś zombiaka. O, amunicja się skończyła. Mam młotek tylko.
Kurwa.
Giń, chuju.
Życie mi spada. Uważaj, to jakiś plujący jest.
<laughs> Wiem, widzę.
Zajebałem go.
Młotek power.
Mam baseball.
O kurwa. Ale mnie zdzielił. <laughs> Jak to zabawnie wygląda, nie?
To bolało. To też. Muszę jeszcze życie wziąć.
Weź tych chuj, bo mnie jedzą. Tego kijem walnij. <laughs> Za 10 punktów. Kurwa, ale ty gruby jesteś.
Bo ja wziąłem tego grubego sobie.
Tego śmierdzącego walnij. <laughs> Lewym przyciskiem walisz?
Nie.
Bo lewym są silniejsze ciosy.
<coughs> Zabili mnie.
Przejebałeś?
Tak.
Ja tu tą koktajl mołotową wziąłem sobie. Babcia idzie do mnie.
Do apteczkę wziąć.
A jest zajebałem w czoło. <laughs> Tu gdzieś gnat jest, o ile pamiętam.
<coughs>
O, tu jest nawet na śmietniku leży.
Wyjebałem jej z mocnego ataku. Tu leży gnat.
Czemu tu karabinów nie ma nigdzie?
Mam. Może w innych misjach będą. O, ja mam coś lepszego od baseballa.
To jest tryb przetrwania. <laughs> Tak wypadł z tego.
Kurwa, czemu jej trafić nie mogę?
Nie wiem, ale ja chcę pistolet. Odsuń się.
A chuj, jednego zabiło. O, ale to było głupie, pomóż mi. Palę się. Zastrzelę chuja jeszcze.
Szukaj życia, szukaj życia, tam leży na tym, na skrzynkach.
Biegnę, biegnę. Panika. Gdzie jest życie, Piksy mi daj.
Nie wiem, nie ma tu nigdzie, nie widzę.
Dobra, już się nie palę. Ty, ten jaki chudy w ogóle. Ze ścieku wylazł.
O cholera. Skończyło mi się ammo.
Ty, one są za twarde, nie? Te zębiaki. Pomocy! O, dzięki. Ziom.
Muszę załadować, wziąć sobie inną broń, bo... To czemu ta broń znika? Tu masz życie, jak potrzebujesz.
No, przydałoby się, wiesz? Daj, bitch.
Kurwa, jak się tu broń zmienia, ty?
Kółeczkiem myszki. O kurwa, co to było?
Ten wybuchający mnie też raz zaatakował. Jebany.
<laughs> Widziałeś to? Dobra, jest git.
Wolę sobie pistolet wziąć.
Dajemy radę, nie?
<laughs> Dobre staty nawet. 8-8.
No to z czasem będzie trudniej, poczekaj. Ten jest, <clears throat> ten jaki chudy, nie?
Kurwa, nie mam amunicji, muszę walić z baseballa. Kurwa, ożygał mnie jebany.
Się zeżygał jak świnia na ciebie. Zero wychowania. No patrz, kutas jeden. Rękę stracił, jeszcze lezie.
<laughs> Kurwa, życie by mi się przydało, wiesz?
<laughs>
Mam połowę tego. O, jest tutaj.
Tu jest w rogu. Na połowę to ja też mam. A, zastrzeliłem kutasa.
Będzie mocniej będzie bolało.
No i pomocy? Kurwa. Jak ja to zrobiłem w ogóle? Takiego zeza. <laughs> Zajebałem w łeb.
O kurwa, amunicji nie mam.
Tam jest ten, duża apteczka w rogu. To sobie wezmę.
Jo, ale teraz byś... Uważaj, idą do ciebie.
Ła, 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 ła.
Kurde, nie mam amunicji. O, jest młotek, patrz, jak to śmiesznie wygląda. O kurwa, dobra. Chciałem się popisać.
Dziwne tiki,
Jak tiki.
że ja przeskakuję z jednego miejsca teleport, z jednego miejsca na drugi.
A to lagi są, bo ja minimalizowałem grę.
Aha.
To normalka.
Czemu ja heady teraz walę? To takie perfekcyjne heady.
No bo trafiasz. Ja się jej w czoło centralnie trafiłem. No kurwa, odjebać się ode mnie. Z tej broni i jej nie zabiło. Zresztą jej powinno rozwalić pół łba.
Życie by mi się przydało, wiesz?
Tam gdzieś leży pewnie.
No leży, kurwa, mam mało. Pierdolę, będę walił z Glocka.
<laughs> Kurwa, wstał jebany. O! No patrz. Tu mnie dopadło dwóch. Shit. Te takie pełzające mnie wkurwiają.
Mnie też.
Ty nawet nie wiesz, kiedy cię walnie. O Jezus, pomóż mi. Apteczka się przyda, bo zaraz zdechnę.
O kurwa, to...
Ajajajajaj. No nie. Kurwo. <laughs>
Ilu ja zabiję? 31, ty.
To było śmieszne.
Jak to wyglądało, ty kurwo. <coughs>
Sam zostałem. Ale cienko to widzę.
Nie, jestem.
No, przyszło wsparcie.
Kurwa, wytrzymałe są.
No, to chuje są wytrzymałe. Nie, nie to co w Left 4 Deadzie. Fuck.
Chuj, skoń...
Ten się ruszył na ziemi. Tam jeden idzie. On są najgorszy, nawet nie wiesz, kiedy cię zaatakuje. Się czołga chuj jeden.
Mam nadzieję, że wsparcie przyjdzie, co?
No, ja się staram, wiesz.
Co teraz, kurwa, na co ja mam czekać?
Na mnie.
Aha, no dobra, spoko.
Uważaj na śmierdzieli. Boże. Czkawkę mam. Tylko nie teraz.
Co masz?
Czkawkę, mi się tak wydaje. A nie, jednak nie mam.
Uważaj na tego szybkiego.
Ty, jak ona zapieprza. Jezus.
Kurwa, bomba.
Kurwa, wybuchnął. Chuj jeden.
Mówię, ty niebany bomba. Kurwa, dwóch takich szybkich jest.
Patrz, nie trafiłem jeszcze.
Kurwa, oni co chwilę wychodzą.
Jezus. Oła!
Idę, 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 idę.
Nie no, mnie do ściany przyparli.
Feta. Feta. Jak ta peta?
Meta.
Feta jak ta peta.
Mam tę lepszą broń.
Coś jeszcze? <coughs> Amunicja do Glocka. A, o, leży, dobra.
Jaka dziwka.
Gdzie ty jesteś?
Ja już tyle kulek i baniek pakowałem. Tu stoję przecież. Ten taki kurde same kości chodzą i krew się z niego leje. Ciekawe skąd.
Kurwa, życie by mi się przydało.
Jo! Co za... Miałem farta teraz. Szok. Wow, wow! Idź ode mnie. Blok.
Też Glocka wziąłeś?
Ten.
To może ty będziesz brał rewolwer albo Glocka, a ja, albo tak jakoś tak... O, tam jeszcze siedzi w kiblu. Kurwa, gdzie ja mam siekierę?
Ja mam siekierę, spokojnie.
Kurwa, siekiery nie mam teraz, no. O, życie.
Idzie do mnie. Walnij w łeb.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Tam jeden siedzi pod tym.
Ten, jak ty go trafiłeś?
Między deskami.
Aha. Ja chcę łopatę. <laughs> Weź łopatę, będziemy ich bili.
Mam coś lepszego, bo wezmę se kija do golfa.
A łopata fajny dźwięk wydaje. To jak patelnia w Left 4 Deadzie. <laughs> Ale urwał.
A ja se kurwa smrodzę. Nie wiem po czym kurwa ja tak napierdalam teraz.
<laughs> Człowieku.
<laughs> Co?
<laughs> Nic.
O kurwa, zakonnica!
<laughs>
Nagrywasz? Co?
Tak.
O, ale będzie fajny.
Będzie to fajnie do filmiku. <laughs>
<laughs> Dlatego się śmiałem.
No co, no prawdę mówię, no nie wiem, po czym ja tak kadzę.
<laughs> Ty tak zawsze kadziłeś, nawet jak nic nie zjadłeś.
Ale nie, teraz to jest
Fuck.
jakoś wyjątkowy. O ty kurwa. Ty suko.
<laughs> Chowałem mu łopatę, a już nie ma.
Miał, chciałeś powiedzieć. Dobra robota.
No. Szpydlolizer. <laughs>
Kurwa, jaki odgłos, jak się ten bierze.
Dobra, ja chcę szpydlolizer.
O cholera.
A leży tu pod ścianą. <laughs> Kop dziurę.
Chodź tu, kurwa.
Czym to jest twardszy? Nie! Weź go! <laughs> No fuck! Jo, to znowu się zjawiłem.
Gdzie jesteś? Weź sobie jakąś broń szybko.
Szpadlolizer?
Nawet ten spadelizer.
<laughs> Mówi się...
Ważne, żeby coś miał.
<laughs> Mówi się szpydlolizer.
<laughs>
<laughs>
Rozkurwiłem jej łeb.
Jak Popek. Rozpierdolę komuś łeb.
Wow!
Czaj, bo mam laga. Potężnego. No weź, coś się tnie strasznie. Dobra, już przestało.
Wyjebała mi z siekiery.
Uroki Frapsa. No co za suka twarda, no. Trudna sztuka. A chciałem szpadlolizerem.
Wyprzedziłem cię. O, apteczka pełna.
Ja!
I znowu wychodzą.
Aż mi się pewnie miejsce na dysku skończy przez to nagrywanie.
Chodź.
Nagram tyle, ile mogę. Weź go.
To bolało. Głodny nie jesteś sobą. Doładuj się.
Zjedz Snickersa. Doładuj się. <laughs> Głodny nie jesteś sobą. <laughs> Ta patrz, kundel. Ale mi zajebał.
Nie może cię zabili.
Ty on ma rękę widmo. Co oni jedzą w ogóle, jak tam nic nie ma?
No zjedli cię.
Ta. A mnie już tam nie ma, oni mnie jedzą ciągle.
To.
<laughs> No weź już mnie respawnuj.
O ty suko. Headshot. Jesteś?
No nie, właśnie, nie jeszcze.
Zaraz cię zrespawnuję.
Kurwa, 3 razy zdechłem.
A ja ani razu. <laughs>
No bo ja się poświęcam.
Wow.
No to chuje tylko do mnie idą.
Bo ze mną nie ma żartów.
No ze mną też nie. Nie ma lipy.
O kurwa.
Kurwa, ale zezowałem. Młotek?
Gdzie jesteś?
Trafiłem chuja przez deski. O kurde.
Nowa definicja, nóż w plecy, siekiera w plecy.
Ty. Chodziło, jakby ją całe życie w dupę zapinali.
No. O, shotguna wziąłem.
Czy się pełzała?
Życie chcę weź jak masz. Masz mało życia?
Nie, mam full.
To ja se wezmę.
Jaki skurwiel, no zdychaj. Dobra, młotkiem cię załatwię. <laughs>
<laughs> Gdzie to jesteś? No na dole.
Na dole. Tu.
No, zajebałeś już go.
Młotkiem.
<laughs>
Normalnie. <laughs> Podeszłem pach. Ten.
Kurwa, spadły z sufitu.
Czachę i koniec. No. Dobra. Młotek power.
Shotgun power.
<laughs> Młotek lepszy.
Młotek? Chcesz się bawić, co jest lepsze?
Zaraz mu wbiję. Dobra. Zaciukali mnie. Zaskoczenia mnie wzięli.